Witamy na kanale Promotheus Polska.
Borówki amerykańskie w cenie 11 zł 99 groszy. Rzeźnik polski kurczak, ćwiartki, ksyl kosztuje 4 zł 99 groszy. Mu, mleko UT 3,2% kosztuje 1 zł 89 groszy. Pstrąg tęczowy patroszony kosztuje 24 zł 90 groszy. Ocean Sea krewetki białe Wanamei za 23 zł 49 groszy. Nałęczowianka woda mineralna niegazowana kosztuje 10 zł 74 grosze. Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite kosztują 9 zł 58 groszy. Tyskie Gronie kosztuje 35 zł 88 groszy. Floralis Premium papier toaletowy kosztuje 24 zł 99 groszy. Koszula damska z lnem kosztuje 34 zł 99 groszy. Koszula męska z lnem kosztuje 35 zł 99 groszy. Borówki amerykańskie kosztują 11 zł 99 groszy. Arbuz, luzem, kosztuje 1 zł 99 groszy.
Polski bób kosztuje 16 zł 99 groszy. Bułka paryska kosztuje 2 zł 69 groszy. Hot dog z parówką kosztuje 2 zł 95 groszy. Rzeźnik karkówka, 5 plastrów za 13 zł 29 groszy. Rzeźnik polski kurczak, skrzydła kosztują 8 zł 99 groszy. Krewetki blanszowane obrane, bez głów, z ogonkami kosztują 23 zł 49 groszy. Łosoś Coho, filet ze skórą, ksyl kosztuje 4 zł 49 groszy. Rio Mare tuńczyk kosztuje 12 zł 29 groszy. Paluszki rybne z fileta z mintaja, ksyl kosztują 17 zł 99 groszy. Pilos ser Edam w plastrach kosztuje 4 zł 99 groszy. Pilos Pure Smoothie jogurtowe kosztuje 2 zł i 12 groszy. Pilos ser cheddar wysokoproteinowy w plastrach kosztuje 7 zł 79 groszy. Gelatelli lody w polewie na patyku, wielopak kosztuje 14 zł 99 groszy. Przyprawy Kania są dostępne w cenie 1 zł 39 groszy. Papryka piquillo w paskach z czosnkiem kosztuje 5 zł 99 groszy.
Sol i Mar Fuet Extra, kiełbasa wieprzowa kosztuje 9,99 zł. Deser mleczny Sol i Mar kosztuje 6,99 zł. Zestaw serów dojrzewających Sol i Mar kosztuje 15,99 zł. Lody kokosowe Caribbean Style kosztują 14,99 zł. El Tequito Mini Tortilla kosztuje 3,99. Pasta z serem feta kosztuje 8,99 zł. Deluxe Pesto kosztuje 7,99 zł. Deluxe sos pomidorowy kosztuje 7,49 zł. Chipsy ziemniaczane Deluxe kosztują 6,99 zł. Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite kosztują 9,58 zł. Lipton Ice Tea Zero za 4,99. Tyskie Gronie w cenie 35,88 zł. Browar Gwarek 0 iną wolumen. 3 lub 0 iną wolumen. 4 kosztuje 8,99 zł. Alesto słonecznik łuskany kosztuje 5,55 zł. Fincar czekolada biała z całymi orzechami laskowymi kosztuje 6,99 zł.
Kawa rozpuszczalna Dallmayr Gold kosztuje 29 zł 99 groszy. Pampers Active Baby Pants 4, 5 lub 6 kosztują 59 zł 99 groszy. Kubuś Baby Mus owocowy lub mus plus kaszka kosztuje 2 zł 79 groszy. Palmolive żel pod prysznic kosztuje 15 zł 99 groszy. Kameleo toner do włosów kosztuje 9 zł 99 groszy. Woolite płyn do prania z keratyną kosztuje 37 zł 99 groszy. Nawóz do róż i roślin kwitnących kosztuje 6 zł 49 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.